Dopasowujemy do dołka, jak trzeba dosypać troszkę gleby, to dosypujemy.
W tym roku do pierwszych klas szkół podstawowych obowiązkowo poszły sześciolatki z pierwszego półrocza dwa tysiące ósmego roku. Gmina Lubań stanęła przed wyzwaniem, aby dobrze przygotować szkoły do przyjęcia najmłodszych i dać im możliwość nie tylko nauki w dobrych warunkach, ale i zabawy. Dlatego postawiono place zabaw, jak na przykład ten przy szkole podstawowej numer jeden.
Dla dzieci najmłodszych do lat dziesięciu, ogrodzony, bezpieczny, kolorowy, ze wspaniałym wyposażeniem.
Stąd spora ilość środków, które przekazaliśmy szkołom podstawowym w naszym mieście na przygotowanie infrastruktury zabawowej, między innymi placów zabaw. Taki największy plac zabaw powstał przy szkole podstawowej numer jeden. Jest to bardzo nowoczesne rozwiązanie, ogrodzone, które w przyszłości będzie jeszcze rozbudowywane. Taki też plac zabaw powstał troszeczkę wcześniej przy szkole podstawowej numer cztery i tam dzieci też z tego mogą korzystać, mogły już korzystać właściwie przed wakacjami.
Doposażony został także plac zabaw przy szkole podstawowej numer trzy w Lubaniu.
W szkole podstawowej numer dwa taki plac zabaw powstał dwa lata temu. Tam jest tylko możliwość dostawienia kilku dodatkowych urządzeń. Wszystkie urządzenia spełniają odpowiednie normy. No oczywiście najnowocześniejszy jest ten przy szkole podstawowej numer jeden i będąc na otwarciu tego placu zabaw, pytając dzieci, co one na to, wszystkie stwierdziły, że plac jest fantastyczny i niech służy jak najdłużej naszej najmłodszej braci szkolnej.
W budżecie miasta odpowiednio wcześniej zabezpieczono kwoty, które pozwoliły na remonty istniejących i budowę nowych, bezpiecznych placów zabaw.
Środki pochodzą z dwóch jakby źródeł, czyli ze źródeł ministerialnych na przygotowanie dzieci sześcioletnich do nauki w szkołach podstawowych, jak i z budżetu miasta Lubań, mniej więcej pół na pół.
Przyszkolne place zabaw to na pewno to, czego oczekują uczniowie najmłodszych klas szkoły podstawowej podczas przerw międzylekcyjnych. Między innymi dzięki temu można usłyszeć od pierwszaków.